Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Białymstoku, dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ulica zamknięta. Sienkiewicza, scena przy ratuszu jak zwykle. Przypominam, że była jedna taka edycja, która odbyła się w Supraślu, więc prezydent, wiceprezydent Rudnicki mówi nieprawdę, że Białystok gra z orkiestrą na zawsze. Od zawsze była taka jedna edycja, kiedy Naczelna Izba Kontroli kontrolowała to, jak miasto Białystok organizowało tę imprezę, więc potem miasto się obraziło na orkiestrę i finał zamiast w Białymstoku, koncert finałowy był w Supraślu.
Tak chyba dobrze mówi wojewoda, kochani, kochani, kochani. Im jest zimniej, tym mamy gorętsze serca. Bardzo Was podziwiam, że tutaj jesteście, bo rzeczywiście, tak jak powiedział pan wojewoda, macie dobro w sercach i tym dobrem dzielimy się przede wszystkim z tymi, którzy potrzebują, a więc z najmniejszymi, z dziećmi.
A to przemawia prezydent Truskolaski. Wojewoda, choinka usycha, a my idziemy pod scenę.
To już trzydziesty czwarty raz, kiedy Polska, kiedy miliony ludzi wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Białystok jest razem z tymi ludźmi. Białystok też dzieli się dobrem. Białystok ma gorące serca.
Mhm.
Spotykamy się w, też w sercu naszego miasta na rynku Kościuszki. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam serdecznie.
A o zabranie głosu poprosimy radnego Sejmiku Województwa Podlaskiego w imieniu Marszałka i Zarządu Województwa Podlaskiego pana Karola Pileckiego, ponieważ tutaj do ważnego ma dojść
Tędy się wchodzi pod scenę?
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo, witam serdecznie w imieniu Pana Marszałka.
wydarzenia.
Naprawdę ogromny szacun, że tutaj dzisiaj jesteście z nami, bo bez wątpienia zima nas nie zawiodła, ale gorące serca trzymają nas przy życiu. Ten szczególny dzień, szczególny finał dla nas, dla województwa podlaskiego i dla Białegostoku, to wręczenie odznaki honorowej województwa podlaskiego przyznanej przez Zarząd Województwa. Tysiące wolontariuszy i tysiące, dziesiątki tysięcy dzieci, które udało się uratować dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, również tutaj w województwie podlaskim. Jako organ prowadzący podlaskie szpitale chcieliśmy w sposób szczególny podziękować za to zaangażowanie. Zarząd odznaczył Fundację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i ja za chwilę pozwolę sobie przypiąć tę odznakę koordynatorce WOŚP-u w naszym województwie Natalii Stieszenko. Natalia, jeżeli możesz podejść tutaj do mnie, poprosimy o pomoc. A proszę Państwa o gorące brawa dla Natalii, które są wyrazem braw dla wszystkich wolontariuszy.
O tak, to święta prawda. Natalia Stasienko jako przedstawicielka przede wszystkim tego ruchu wolontaryjnego, czyli setek osób, które i w Białymstoku, i w całym województwie kwestują, zbierają po to właśnie, aby finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy mógł się okazać bardzo pomocny dla tych najbardziej potrzebujących dzieci i dziecięcych brzuszków, bo właśnie w tym roku zbieramy na choroby y, związane z przewodem pokarmowym u najmłodszych pacjentów. Dlatego bardzo szczere podziękowania za docenienie pracy wolontariuszy i szefowej sztabu. Jeszcze ciąg dalszy podziękowań na ręce osób związanych i reprezentujących te najważniejsze instytucje w województwie podlaskim i mieście Białystok. Ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Tak?
Drodzy Państwo, burmistrz Wasilkowa Adrian Łuckiewicz jeszcze zabierze głos.
Witam wszystkich Państwa. Macie jeszcze siły? Cieszę się bardzo, cieszę się, że jesteście, że wytrwaliście mimo tej pogody. Pragnę wszystkim serdecznie podziękować za tą kolejną edycję, za wasze olbrzymie zaangażowanie. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przez te lata pokazała, że można, możemy działać wspólnie. Uratowane zostały setki, tysiące ludzkich istnień, zostało uratowane zdrowie. Myślę, że dzięki tej edycji uratujemy kolejne osoby. Ja bardzo dziękuję, cieszę się, że mogę się w to włączać. E, Dziękuję pani Natalii, gratulując też wam wszystkim, fantastycznym wolontariuszom. Dziękuję też za zaangażowanie mieszkańców miasta i gminy Wasilków. Wszystkiego dobrego, pięknego wieczoru.
Panie burmistrzu, to ja jeszcze od siebie podziękowania na pana ręce, ale tak jak pan, tak jak pan powiedział, zaangażowanie mieszkańców tutaj cały dzień dzielnie od samych, samego rana przygotowywali stoiska, także gmina i miasto Wasilków bardzo mocno się zaangażowali, bardzo serdecznie dziękujemy.
Proszę Państwa, no i właśnie o tym od samego początku mówiliśmy. Ogromna współpraca, ciepłe spotkanie wokół słusznej, pięknej idei. E, jeszcze mamy dwa podziękowania, które wręczamy.
Tak, jeszcze ze swojej strony podziękuję przedsiębiorstwu usługowo-handlowemu, handlowo-produkcyjnemu P U H P Lech. Bardzo dziękujemy za wsparcie i kolejny wspólny finał. I tak samo tutaj wodociągi białostockie, które w tym roku też grały razem z nami, zapewniając naszym wolontariuszom, bez których ten finał nie mógłby się odbyć, gorącą herbatę, więc też wodociągi nas rozgrzewały do tego grania. No a umówmy się, temperatura wcale nie jest sprzyjająca, także bardzo serdecznie dziękujemy.
Bardzo pięknie dziękujemy, panie dyrektorze i wszystkim państwu. A ponieważ jesteśmy w komplecie, również państwo, mam wrażenie, już gotowi do tego, aby w sposób symboliczny połączyć się ze wszystkimi orkiestrami grającymi dziś w Polsce i na całym świecie, ponieważ wybiła godzina dwudziesta. Symboliczne światełko do nieba z miasta Białystok wysłane w kosmos jako tu, że dzisiaj przez cały dzień dajemy wyraz dobru i zbieramy dla najbardziej potrzebujących. To właśnie w tej chwili zachęcam i zapraszam do tego, abyśmy odliczyli głośno od dziesięciu. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
Dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
jeden. Światełko do nieba!
Uuu, niesamowity pokaz, wielkie brawa, drodzy Państwo, wielkie brawa. Jak widzicie Państwo,
I bardzo dziękujemy za jego zorganizowanie, bo oczywiście e, to kawał roboty, więc bardzo pięknie dziękujemy za przygotowanie tego pokazu.
i jak widzicie Państwo, oczywiście sztab Białostockiej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wychodzi naprzeciw potrzebom i tym, którzy proszą, słuchajcie, nie strzelajcie petard, nie stańcie w obronie również zwierząt i dlatego dzisiaj właśnie dzięki takim sugestiom i dzięki wychodzeniu Państwu naprzeciw, żeby nie straszyć zwierząt, żeby również wspierać nie tylko dzieci, ale też zwierzęta, żeby dzisiaj też zwierzęta miały cichsze spokój, więc te lasery w miarę cicho mogliśmy pooglądać i posłuchać. Dziękujemy bardzo sztabowi za ten pomysł niezwykły, za te lasery i za to wykonanie niesamowite.
Szanowni Państwo, jeszcze parę tygodni temu, kiedy nie było wiadomo, kto będzie gwiazdą na trzydziestym czwartym finale w Białymstoku, a były różne pomysły i sięgano do jednej strony gustów e, muzycznych i do drugiej. Stwierdzono i chyba wydawałoby się e, najsłuszniej, że sięgamy do korzeni polskiej muzyki alternatywnej, rockowej przede wszystkim, do tych silniejszych brzmień z lat osiemdziesiątych, które kształtowały gusta pokoleń, gusta, które do, od których od dziś odbijają się wszyscy, którzy w ogóle mogą zajmować się, czy myślą o zajmowaniu się muzyką. Dlatego, drodzy Państwo, zespół, który za chwilę na tej scenie wystąpi, to prawdziwa legenda polskiego rock'n'rolla. Ludzie, którzy przegrali tysiące scen i przejeździli miliony kilometrów właśnie po to, aby swoją dawką z rock'n'rolla prosto z serca zarażać innych. Zespół z niesamowitym bagażem przebojów, hitów, występujący na wszystkich najważniejszych scenach muzycznych w Polsce i to przez dekady. Właśnie za moment na tej scenie. A Marcin Surynowicz, oficjalny fotograf Wielkiej Orkiestry Sztabu Białystok, chce nam zrobić zdjęcie. Jeżeli możecie, unieście ręce w górę, będzie piękna pamiątka z Białegostoku. Dzięki, Marcin, jedziemy!
Tak jest. Bardzo dziękuję za wszystkie uniesione w górę dłonie. Będzie piękna pamiątka na oczywiście kolejne lata, które mam nadzieję z sukcesami tutaj na rynku Kościuszki będą organizowane. Bardzo dziękujemy. I jest, drodzy Państwo, tak jak się ja rozgadałem, to może teraz wy.
Moi kochani, bo wiadomo, że czekacie na tą gwiazdę wieczoru, bo są takie zespoły, których po prostu publiczność słucha. A są takie, przy których śpiewa cała Polska. To brzmienie, które od pierwszego dźwięku i refreny, które wracają szybciej niż echo. Energia, jaka tu będzie za chwilę, sięgnie zenitu. A to za sprawą fantastycznego zespołu, bo kochani, muzyka łączy pokolenia. I zespół za chwilę się tu pojawi, udowodni, że wszyscy znamy, pamiętamy i kochamy.
I tutaj pomyślałem, że zamiast robić chóralne siema, możemy zrobić sobie taką zabawę haj, fi.
Hi-fi!
Ja mówię haj, wy mówicie fi. Haj, haj, haj. Tak jest. To jest też jeden z tych przebojów, które odcisnął piętno na wielu pokoleniach muzyków do dzisiaj. Drodzy Państwo, zatem przed nami i przed wami w sercu Białegostoku, tu na rynku Kościuszki podczas trzydziestego czwartego finału.
A zatem
Uwaga, uwaga, ladies and gentlemen, panie i panowie, Wanda i Banda!
Jest to impreza totalnie bez sensu, bo tyle godzin na mrozie, to nagrzewnice tam nagrzewają scenę trochę. Zespoły często udają, że grają na żywo, leci to z playbacku, także. No i przypomnijmy kontrowersje wokół Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, że ona zbiera poniżej jednego procenta na służbę zdrowia w Polsce, a kolejki i tak są coraz dłuższe.
Witamy pięknie, dobry wieczór! Już za chwilę na tej scenie porządny kawał polskiego rocka. Przywitajcie ją bardzo gorąco. Panie i panowie, Wanda Kwietniewska!
Kto, dlaczego, z kim, za ile, jak, ile tego, jaki to ma smak. Dzisiaj, jutro, wczoraj, za sto lat, z kim, za ile, siostra albo brat. Pompowane głuszce rozdrapują świt, dzioby kłapią z hukiem, bo co nie wie nikt. Plota krąży jak zatruta krew, plota świetnie budzi, budzi gniew szef, rozdziera dom, to tylko plota jest. Szef długi jak grom, to tylko plota jest. Pantoflowa poczta niesie wieść, kto, dlaczego, komu, jak i gdzie. Co jest grane, kto jest za kto nie. Biją pianę, prawda śpi na dnie. Pompowane głuszce rozdrapują świt, dzioby kłapią z hukiem, bo co nie wie nikt. Plota krąży jak zatruta krew, plota świetnie budzi, budzi gniew szef, długi jak grom, to tylko plota jest. Szef długi jak grom, to tylko plota jest. Jeszcze chwilę na rozgrzewkę. Sprawa pewna jak dwa razy dwa. Ogień chodzi, może sprawdzić sam. W miejscowości Y albo gdzieś. Kura zjada jaja zamiast jeść. Pompowane głuszce rozdrapują świt. Dzioby kłapią z hukiem, bo co nie wie nikt.
Plota krąży jak zatruta krew, plota. Śmiech twój budzi, budzi gniew szep. Dudni jak grom, to tylko plota jest. Szep, dudni jak grom, to tylko plota jest. Słuchajcie, klaszczemy, bo jest bardzo zimno.